Witam Was serdecznie po bardzo długiej przerwie i chciałbym Wam pokazać fajną rzecz, która liczy punkty w steel darcie. Jest to system Scolia Home. System Scolia Home składa się z kamer, które są podłączone tutaj. To jest taki mały komputerek, który zlicza nam punkty przy rzucie do tarczy. I tutaj mamy trzy kamery, które są połączone z tym komputerem. Komputerek jest połączony tutaj z takim kablem, z kablem od routera. To jest jedyny feler tego systemu, że jest niezbędne podłączenie przez kabel do routera. Nie można to zrobić przez Wi-Fi. Także producent twierdzi, że żeby nie został ten system ich zhakowany i dlatego jednak musi być ten kabel do routera. I tak jak tutaj widzicie, raz, dwa, trzy, symetrycznie kamery rozmieszczone dookoła tej obudowy. Obudowa jest z twardego plastiku, także kamery są ogólnie stabilne. Niemniej jednak trzeba uważać przy wyciąganiu lotek, żeby je po prostu nie dotknąć, bo wtedy zostaje przekłamanie przy rzucie do tarczy. I to jest tak, to jest jedna sprawa. Ja kupiłem osobiście ten system, czyli ten komputer, który jest pod spodem, pod tym napis, pod tym obudową tej Scolii, z tymi trzema kamerami i dodatkowo tutaj jest ta obudowa, która w środku ma oświetlenie LEDowe. Montuje się z tyłu na dwie śrubki, raz, dwa, i z tyłu są jeszcze takie haczyki od tej obudowy, zaczepia się po prostu o tą oponkę. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? System działa, no, po przetestowaniu, powiedzmy, tego miesiąca czasu, który ten, nie wiem, z 10-15 błędów. Głównie błędy wynikają z tego, że jeżeli ktoś ruszy kamerę, no to wiadomo, przekłamanie, ale później Wam w filmie pokażę, jak się kalibruje i tak dalej. Można ustawić odpowiednio i skalibrować tą tarczę z tym systemem.
I tak jak tutaj mamy na przykład tą tarczę podłączoną poprzez kabel do internetu, to tak tu mamy, w moim przypadku jest Chromebook, który jest zamontowany na statywie i wchodzimy bezpośrednio na serwer Scoli. Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć to tak dokładnie. Ten serwer Scoli jest coś tak, tak wygląda. Nie wiem, złapiemy ostrość, o właśnie. I można to grać po prostu. Możemy sobie wybrać opcję grania. Ach, tutaj muszę po prostu wyjść. To jest poprzednia gra, którą grałem sam z sobą, bo idzie tak też zrobić. Tutaj wyłączymy to, przerwiemy to. Ach, gdzie to jest? Nie, dobra, pójdziemy do lobby. Ok. Jestem tutaj po prostu na czacie. Na czacie i tu są osoby dostępne. Osoby dostępne są pod zielonym punktem, czyli tutaj nie wiem, czy widzicie, o to może będziecie widzieć. Tam, gdzie jest zielony punkt, to jest ten. Ja akurat jestem Tomek Bremen. Plazma und Dart Argan jest dostępny. Poza tym ci wszyscy na pomarańczowo są po prostu w grze. Oczywiście widzimy, z jakiego kraju są, jaki mają average, czyli średnią. I tu my mamy też taki czat, z którym możemy zapraszać ludzi. Nie? Albo bezpośrednio poprzez kliknięcie i zaproszenie tego, na przykład Plazma. Jest tutaj Plazma, gość z Austrii, także możemy go sobie zamówić, zaprosić do gry. No dosyć wysoki average, bo 72%, także ciężko będzie z nim grać. Niemniej jednak idzie go zaprosić i wtedy wciskamy tutaj i dalej prosimy go o grę. Nie, nie będę wciskał, bo to nie ma sensu. To jest jedna sprawa. Tu można grać online, możemy też grać, cofniemy to do tyłu. Możemy też grać lokalnie, czyli możemy grać w gry, jest tutaj na przykład 501. 501, 301, 170. Możemy grać treningowo, Bob 27. Możemy grać trening zrobić. Ja mogę sobie grać na przykład, powiem Wam, teraz jak tu jestem na dole, jestem Tomek Bremen, sobie ustawiam na przykład bot, czyli z komputerem. To jest personalne ustawienie mniej więcej average, który ja akurat gram, czyli nie wiem, tam powyżej 50, no 50 powiedzmy, nie? I wtedy gram z komputerem.
Jak to wygląda przykładowo. To jest teraz, mogę grać z komputerem, nie? Mogę też sobie wybrać opcje różne. Łącznie z Taylorem. Taylor to już jest 500, przepraszam, 105, także 105 average to jest już bardzo ciężko. No ja mam akurat gram na 55%, nie? 55% average i 15% check out, czyli kończenie, nie? To tak to wygląda. Można grać sobie osobiście, można sobie też z gośćmi grać. Do czterech użytkowników możemy grać. Akurat możemy dołączyć sobie jeszcze dodatkowo raz, dwa, trzy, cztery playery, to jest maksymalnie możliwość. Oczywiście możemy od bula zaczynać też, nie? I możemy na przykład, ja mam tutaj Adam, dajmy na to. O, damy Kaja, mój kolega. No i koleżanka Bettina. I możemy zacząć grę. Wtedy ten obraz zostaje dzielony na cztery części. I w przypadku teraz tak. Ja mam tutaj tak, czterech graczy, którzy są ustawieni. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej działa. Przepraszam was za małe zamieszanie. To wszystko jest na statywie, także. I teraz powiedzmy, biorę, dobra, lotkę wyciągam. I teraz ustawienie jest na Adama, dajmy na to. Tu mamy Adama. Biorę sobie moje loteczki. Raz, dwa, trzy. I wykonuję rzuty za Adama jakby. Co ja tu rzuciłem? 5. Pokazuje mi 5. Tu rzuciłem 60 i piątkę. I teraz wam pokażę, co będzie się działo. Czy rzeczywiście ten system po prostu liczy te punkty tak, jak powinno być. Co rzuciłem? 5, 60 i 5. Jest, jest. Zgadza się. I teraz zobaczycie, co będzie dalej. I teraz następny gracz jest tutaj, czyli Kaj. Przez wyciągnięcie lotek przeskakuje na Kaja i przykładowo Kaj rzuca. Cak, cak. Ja się nie przykładam do rzutu, rzucam tako na power, jakby to wam powiedzieć. I teraz 41 Kaj rzucił. Patrzymy, kontrola 41, pasuje. I tak dalej, i tak dalej. Przy końcu jest opcja poniżej 170, jak będziecie mieli już do finiszu, jest opcja taka, że Ta Scolia pokazuje, co wy po prostu rzucacie. Co musicie rzucić, żeby zakończyć lega. I teraz przeskakuję na raz, dwa, trzy. W ogóle się nie przykładam, bo to chodzi o to, żeby wam pokazać. I mam teraz 441 do końca, czyli 3 razy dwudziestki rzucone. Jeszcze raz najazd. Pięknie, 3 razy jest. Oczywiście jest możliwość głosu włączenia. Ja tutaj włączę wam głos. Teraz wyciągam lotki i teraz to przeskoczy na mnie, czy na Tomka Bremen. O, i zaraz usłyszycie, jak zostają punkty policzone. Oczywiście jest to po angielsku, ale
60.
Słyszeliście? Powiedział 60, 60, czyli 20, 20, 20. Proszę bardzo. Jeszcze raz pokazuję Wam, czy rzeczywiście to działa. A działa perfekcyjnie. Pod warunkiem, że kamery są skalibrowane odpowiednio. Wyciągam dalej. I przeskakuje mi to na Adama. I Adam robi dalej rundę. I tak dalej, i tak dalej. Tak jak wspominałem, możemy grać z komputerem i możemy grać pomiędzy różnymi zaproszonymi przyjaciółmi i tak dalej.
28.
Jedyny mankament to jest właśnie to, że tylko 4 osoby mogą grać, ale myślę, że powyżej 4 osoby to jest wystarczająco i to nie ma sensu po prostu grania dalej, bo no, za dużo, jak jest za dużo, to jest niedobrze, nie? Także to tak to wygląda. Możemy grać z komputerem, możemy grać z przyjaciółmi i możemy grać online. System naprawdę jest perfekcyjny. Tu Wam pokażę na przykład, dobra, już teraz nie będziemy grać, to nie ma sensu. Pokażę Wam, wyjdziemy, ja to przerwę. Co komputer robi? Mamy coś takiego jak statystyki. Możemy sobie zobaczyć, jak tarczę, jak rzucaliśmy. Przykładowo dana osoba, na przykład Tomek rzucał, to jest Tomek, Adam, Kai i Bettina. I historia, czyli jak leg przechodził w dół, czyli kto jak co rzucał, nie? Czyli każda jedna osoba ma inny kolor, na przykład ja jestem pod zielonym, czyli nie, no, w pierwszym rzucie nie rzucałem nic, bo przeskoczyłem na Adama, czyli Adam rzucił 40, potem Kai rzucił 41 i Bettina chyba No, 60, dobra. Nieważne, ale to jest tak, że fajnie jest ten, bo statystyki są. Są statystyki pokazane, ile z 40, 180 plus 140 plus stówka, checkouty, average z 9 lotek, no, ile lotek zostało rzucone w legu i ogólny average. No i procent checkoutów też jest zaznaczony, także macie statystyki tutaj fajne, bo tu można jeszcze sobie wejść w historię i fajnie sprawdzić sobie, jak kiedyś się rzucało. Tu macie coś takiego jak My Board, czyli widzicie te wszystkie zrzuty z kamer. I teraz coś takiego jest, robicie taką elipsę i teraz ta elipsa musi się po prostu nakładać na ten, o, u mnie się tak dokładnie nie nakłada, ale jest to w tym okręgu. To jest szczyt z kamery pierwszej, drugiej, trzeciej, nie? No pierwszy mógłby być lepiej, ale wszystko działa, wszystko działa. Ważne, żeby po prostu było ta kamera w tym polu i łapała wszystkie pola rzutu, nie? Tutaj robicie streaming, kalibrację i tu powrót jest do gry. No i tu jest historia. Historia jest od początku, kiedy ja zakupiłem tą Scolię, a ją mam już, no powiedzmy miesiąc czasu. Ja przepraszam Was za chaotyczny filmik, ale pokrótce chciałbym Wam tutaj pokazać, jak wygląda Scolia. To jest właśnie to lokalne, online, można grać fajnie sobie. Ja co jedno mówię, to jest to błąd, znaczy błąd. Myślę, że to jest troszeczkę, jak to się nazywa, niedopracowane, że musimy przez kabel podłączać ten komputer od Scoli, nie? Ale znowuż Chromebook jest podłączony on przez LAN, VLAN, czyli przez Wi-Fi, nie? Także wchodzimy przez stronę Game Scolia Darts, także jeżeli i tak, i Scolia działa tylko na zasadzie, jeżeli musimy mieć internet. Bez internetu Scolią nie zagramy. Dziękuję Wam za ten chaotyczny, co prawda, filmik, ale jakbyście mieli pytania, to piszcie, albo może Wam nagram jeszcze jeden, już porządnie ten film i zobaczycie sobie, jak to działa dokładnie.
Naprawdę ja jestem ze Scolii zadowolony. Czasami bywają błędy, ale to mówię ze względu na kalibrację albo dotknięcie kamery, ale to jest normalne. Jak kamerę przestawi się ręką podczas wyciągania lotek, to właśnie są przekłamania w liczeniu punktów, nie? Bywa też czasami tak, że przykładowo przy rzucie takim i skrzyżowaniu się lotek też może Scolia źle policzyć, ale jest opcja, ja Wam zaraz jeszcze pokażę, dajmy na to, jest opcja, gdzie możemy zrobić, no wejdziemy w tamtą grę, w którą graliśmy, tutaj, na przykład, dobra, teraz, nie, no to dobra, ja rzucę sobie teraz tak i dajmy na to, sprawdzimy. Dobra, raz, dwa, trzy. Co ja to rzuciłem?
75.
Rzuciłem sobie tutaj 75. Scolia pokazuje tutaj akurat wynik. Od razu na dole jest average podane i average z 9 i w trzeciej tabelce jest podany z checkoutów procent. Ja rzuciłem tutaj 54, 1 i 20. Wszystko jest ok, ale przykładowo, gdyby Scolia źle policzyła, to co robimy? Robimy taki myk. Wchodzimy na przykład na każde jedno pole i możemy zmienić manualnie. Poprzez, nie wiem, czy to będzie widać, o, teraz wchodzimy na przykład 20 i teraz wchodzimy, sugestia. Sugestie robimy na przykład, to dobra, możemy to zmazać i na przykład, nie wiem, zrobić sobie, nie wiem, nie 20 była, tylko była 40. Jak robimy 40? Doppelt, czyli podwójna 40. Wchodzimy na score, dokładamy 20, podwójna i zmieniamy na podwójną 20.
95.
I każdą jedną kwotę możemy zmienić. Także można manualnie pozmieniać ten. Oczywiście, jeżeli gramy online, gracz widzi, że zostało manualnie zmienione ta kwota. Także nie może być tak, że on będzie walił nam 60, 60, 60 i nagle zrobi nam 9 lotek na 501, nie? Bo każda zmiana jest po prostu widoczna, nie? I mówię, to najważniejsze jest w tym pomiędzy Jak to się... Jeżeli wyciągamy lotki, tu się wszystko zmienia się i przeskakuje. My musimy, jeżeli gramy z graczem online, my musimy czekać, aż się zmieni na nasze pole i podświetli się po prostu to, ta akurat kwota w przypadku teraz z Tomka przeszło na Adama, to wtedy Adam może rzucać. Nie możemy wcześniej rzucać, bo wtedy nie policzy. Ale nawet jak nie policzy, to wtedy możemy sobie dobić te punkty, powiedzmy, nie? No i to tak wygląda. To taki króciutki filmik i mówię Wam. A, właśnie, co najważniejsze. Ile to cudo kosztuje? Ta Scolia, ta obudowa z tym oświetleniem. Tutaj jest oświetlenie. Oświetlenie jest bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne, fajne światło. Nie za ostre. Dodatkowo mamy te trzy kamery. To oświetlenie ma jeszcze dodatkowo, także możemy ściemniać i rozjaśniać. Ja mam takie urządzenie, taki przyciemniacz, nie? To urządzenie kosztuje w zestawie, akurat ja dałem trzy kamery, ta obudowa z oświetleniem, komputerek, to dałem za nią dokładnie, nie chcę Was skłamać, 859 euro. Ale powiem Wam, że jest bajka. Wszyscy, którzy do mnie przychodzili, byli pozytywnie zaskoczeni nią. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się.